Szeroko wśród Polaków rozpowszechniona nienawiść do Rosji jako symbolu Wschodu uniemożliwia nam zrozumienie Zachodu. Z naszej polskiej perspektywy mam takie wrażenie, być może, być może się mylę, że jest to dla nas kompletnie niezrozumiałe, no bo przecież z bandytami się nie rozmawia.
Liczne środowiska eksperckie na Zachodzie przyjęły w dużej mierze naszą diagnozę sytuacji rosyjskiej.
Bartek Gajos, Polihistor, politolog, a to jest kanał Centrum Mieroszewskiego, w którym będziemy rozmawiać o tym, co jest interesujące dla nas.
Ernest Wyciszkiewicz, dwa zero, bo jest nas dwóch. I historyk. I ważne dla Polski.
Dzisiaj wracamy do naszego patrona, do Juliusza Mieroszewskiego, bo będziemy do niego wracać co kilka odcinków, żeby przedstawić jego dorobek intelektualny, ale chyba raczej nie po to, żebyśmy w, jakiś spo-, w jakikolwiek sposób go mumifikowali, stawiali mu pomnik i pokazywali, jaki to przenikliwy, jakim to przenikliwym myślicielem był, ale zwrócimy też waszą uwagę na to, że także się mylił, tak jak każdy człowiek się myli. A wybrałem dzisiaj tekst ja, bo zainteresował mnie jego tekst zatytułowany Polityczne neurozy, dlatego że on tam stawia takie pytanie, zmaga się z takim pytaniem, kto rozumie Rosję? W zasadzie kto rozumie Rosję lepiej? Czy rozumiemy ją my, Polacy, albo w ogóle szerzej pojęty, pojęta Europa Wschodnia, czy może Zachód? I co z tą Rosją w ogóle robimy na tym, na tym, na tym Zachodzie?
Jak słyszę to pytanie, kto rozumie Rosję, to od razu widzę ten tajemniczy twór, który jest nie do pojęcia przez nikogo. Od dziewiętnastego wieku co najmniej mamy debatę na temat tego, że tej tajemnicy nikt nie jest w stanie rozwikłać, że to trzeba znać, zaglądać do rosyjskiej duszy i kto to potrafi uczynić, aby zrozumieć, jak to państwo, jak to społeczeństwo się rozwija, czym się charakteryzuje. No krzywię się zawsze, jak słyszę tego rodzaju opinie, dlatego że to jest ucieczka moim zdaniem od analizy. Taką samą ucieczkę uprawiał choćby by, by znakomity mąż stanu, jakim był Winston Churchill, który sformułował taką myśl, że Rosja jest zagadką owiniętą w, owiniętą w tajemnicę wewnątrz enigmy, próbując pokazać w ten sposób, że to jest twór, Rosja sowiecka wówczas, stalinowska, że to jest twór, którego nie sposób przeniknąć, zrozumieć, jakoś zracjonalizować jego, jego, jego działań. Moim zdaniem chodziło o to, że po prostu nie miał wglądu w proces decyzyjny państwa totalitarnego. Nie wiedział, jak, na ile doświadczenia historyczne kształtują ten kraj. To jest trudne do analizy, ale to jest trudne w przypadku każdego kraju, również Polski. Zrozumienie tego, co kształtuje nas jako wspólnotę, jako naród, co determinuje działania państwa, rządu w danych okolicznościach, to, to trzeba po prostu przeanalizować na podstawie jakichś kryteriów, a nie wchodzić w analizę emocjonalno-neurotyczną.
No, Churchill miał duży talent do takich bonmotów, ale w tej kwestii rozumienia Rosji oczywiście zawsze, cały czas się przypomina i zawsze się przypomina Fiodor Tutczew i to jego słynne Rosji umom nie poniać, czyli Rosji rozumem, rozumem nie zrozumiesz. Natomiast wydaje mi się, że kwestia, kwestia samej Rosji, kwestia rozumienia jej, mówiłeś o Churchillu, to myślę, że też wynikało z tego, że on po pierwsze nie miał dostępu do samego procesu decyzyjnego, ale druga kwestia była taka, że on też chyba słabo znał historię Rosji.
Jako taką. A my, Polacy, patrząc na tę historię Rosji, patrząc na nasze doświadczenia z samą Rosją, tworzymy pewne scenariusze, tworzymy też pewną swoją tożsamość i myślę, że ten tekst Polityczne neurozy po części Mieroszewskiego tego dotyczył, no bo przejdźmy może do konkretnego cytatu, żeby zilustrować Państwu, co, co mamy na myśli, a co w zasadzie mnie zainteresowało najbardziej w tym tekście. Otóż Mieroszewski pisze, że my, Polacy, wykazujemy neurotyczny, neurotyczny stosunek zarówno do wschodu, jak i do zachodu. Szeroko wśród Polaków rozpowszechniona nienawiść do Rosji jako symbolu wschodu uniemożliwia nam zrozumienie Zachodu. No i co ty o tym myślisz? Zgodziłbyś się czy nie?
W tekście publicystycznym dopuszczam tego rodzaju uogólnienia i tę emocjonalną argumentację, bo tekst publicystyczny ma przemówić do ogółu, musi używać w miarę prostych i jasnych kategorii, to nie jest tekst naukowy, nie rozdziela włosa na czworo. Mieroszewski wysyła pewien komunikat polityczny też w tym czasie, uważając, że w ówczesnych okolicznościach historycznych, to jest końcówka lat sześćdziesiątych, Polska i Polacy są w takiej sytuacji, że w zasadzie muszą się dostosowywać do polityki wielkich mocarstw, które wyposażone w broń jądrową, w potężne możliwości gospodarcze, a to ciekawe, wówczas jeszcze Mieroszewski naprawdę żywił dużą wiarę w postęp technologiczny, zdolności wojskowe Związku Sowieckiego. I to w tym tekście też, też przebija, że w tym momencie Polacy są skazani na uwzględnienie tych realiów, co też słusznym postulatem. No trudno mieć jakieś sny o potędze, kiedy jest się ściśniętym w, między tym, tego rodzaju graczami, ale że nie mają pewnej sprawczości w istocie rzeczy i powinni zapomnieć o jakichś próbach wracania do przeszłości, szukania swojej wielkości w momencie, w którym raczej trzeba trzeźwo ocenić swoje możliwości i szukać tych drobnych szczelin, w które można wpychać swój interes i go realizować. Więc tutaj dla mnie, jak, jak, jak ja rozumiem ten tekst, znaczy te argumenty emocjonalno-neurotyczne mają pobudzić czytelnika do jakiejś myśli, do reakcji.
Mhm. I do reakcji. Striggerować go, jak się dzisiaj mówi.
Tak, trochę, trochę właśnie jakby zmusić do takiego albo protestu wewnętrznego, że ja, ja neurotykiem jestem, mam jakiś problem psychologiczny.
Z Rosjanami jeszcze.
Tak, więc to jest, i oczywiście i Zachodem, bo znów stawia tutaj, stawia coś, czego ja też osobiście bardzo nie lubię, jeżeli chodzi o metafory polskiego położenia geograficzno-politycznego, czyli mostu, bo taka metafora bardzo często się pojawia w polskich, czy pojawiała, dzisiaj rzadziej, w, w polskiej debacie.
Tak. Mhm.
Most jako łącznik między jednym brzegiem a drugim. A dla mnie most to jest raczej konstrukcja, w której ktoś przechodzi nieustannie. I jest skazana na los właśnie czegoś, co jest nieustannym traktem, którym pod, pod, zmierzają inni. Jak spojrzę na polską historię, to dosyć często z zachodu czy ze wschodu przemierzały przez nasze terytoria różnego rodzaju ludy, mając różnego rodzaju intencje wobec nas. Więc most nie. Raczej próba zrozumienia tego, jak możemy nasze możliwości obecne wykorzystać dla poprawy sytuacji. Na usprawiedliwienie Mieroszewskiego, bo to jest łatwe dzisiaj z perspektywy, prawda, pół wieku ponad takie wnioski wyciągać.
Teksty każdego publicysty chyba trzeba czytać w kontekście, w którym pisał.
No tak, to jest, sześćdziesiąty, to jest sześćdziesiąty siódmy rok, więc pamiętać.
A nie, oczywiście, a nie, a nie wyłapywać jakieś zdania z jego, z jego z, z ówczesnego artykułu i mówić, o, pomylił się, albo o, proszę, nie miał racji. To jest banalne, łatwe i, i, i nieciekawe. Raczej patrzeć na to, jak on analizował ów kontekst i ciekawe, jak ten kontekst się szybko zmienił, jeżeli chodzi o pozycję Polski, nasze umocowanie w strukturach zachodnich, bo on tu pisał, że my nigdy do Zachodu nie wrócimy.
No, sporo mu już przyłożyliśmy, że tak powiem, jeśli chodzi o kwestię, o kwestię, o kwestię aktualności, natomiast i, i tego, jak w zasadzie się Mieroszewski pomylił i, i, i był trochę, powiedziałbym, przesadnym pesymistą.
Pochwal go w takim razie.
Natomiast jeśli chodzi o kwestię pochwalenia, się zastanawiałem, co możemy wyciągnąć dzisiaj z tego tekstu i co wydaje mi się aktualne. Wydaje mi się aktualne to, że rzeczywiście nasze spojrzenie na Rosję w Polsce, traktowanie Rosji w taki sposób, że jest to wróg, z którym się absolutnie nie rozmawia, po części przeszkadza nam w zrozumieniu tego, dlaczego wciąż na przykład państwa zachodnie zachowują kanały kontaktu. I mam tu, możemy wziąć jeden konkretny przykład, który mam na myśli, to znaczy wydaje mi się, że cały czas istnieją kanały kontaktu, mamy na to doniesienia medialne pomiędzy Amerykanami i Rosjanami w kontekście użycia bomby jądrowej. To znaczy Amerykanie podchodzą do tego, powiedziałbym, dość mocno pragmatycznie, uważają, że to jest coś szalenie istotnego, a z naszej polskiej perspektywy mam takie wrażenie, być może, być może się mylę, że jest to dla nas kompletnie niezrozumiałe, no bo przecież z bandytami się nie rozmawia.
Nie wiem, czy dla nas. Znaczy, dla mnie zrozumiałe, że jest back channel diplomacy, zwłaszcza w sprawach strategicznych między państwami, które mają pewien potencjał, a inni go nie mają.
Mm. No ale dobra, ale pamiętasz, pamiętasz wielką wrzawę, jak Macron dzwonił do Putina zaraz po wybuchu wojny? I, i w Polsce? I co było kompletnie, wydaje mi się, było to właśnie była to dokładnie taka reakcja, o której pisał Mieroszewski.
Ale rzecz nie chodzi o sam kontakt, tylko czemu on służy. Czy z tego kontaktu mieliśmy przeświadczenie, że on jest kompletnie dialog dla dialogu, po to, żeby coś pokazać we własnej publiczności, że oto ja pokazuję siebie, swój wizerunek jako człowieka zdolnego do dialogu nawet z tym potworem na Kremlu. Natomiast chodzi o, mi raczej chodzi o to, czy ten dialog miał czemuś konkretnemu służyć, osiągnięciu jakiegoś celu, powstrzymania Rosji, odstraszenia. Czy zostało to zrealizowane? Nie, to był teatr. Więc, więc dla, te, kanały teatralne dla mnie jakby są nie, kompletnie niepotrzebne.
Zgoda, tylko że widzisz, że tylko w, właśnie w kwestii tego Macrona potem wypłynęła informacja, że on to robił z polecenia Zełenskiego. A myśmy tutaj gardłowali.
Ale to, a, a, ale to jest wiedza kontekstowa, prawda? No to czy analityk, który musi...
No tak, zgoda.
Na,
Ale ten odruch, o którym pisał Mieroszewski, wydaje mi się, jest.
no bo to jest doświadczenie, które mamy historyczne.
To jest doświadczenie, które mamy, tak.
I dlatego tu mam zarzut wobec niego, bo on ujmuje to jako irracjonalizm. Że to jest z gruntu irracjonalne, że przyjmujemy takie założenie, gdy oceniamy Rosję, yy, ówczesną, dzisiejszą, że od razu coś za tym stoi yy, jakaś zła wola.
Mhm.
A ja powiem, że tak, dzisiaj patrzę na Rosję jako państw, na, na państwo, którego działania i intencje są oparte na złej woli. I to założenie przyjmuję z gruntu od razu. I nie uważam go za irracjonalne, tylko za raczej wynik doświadczenia nie tyle historycznego Polski i regionu, ale też tego, co obserwujemy przez ostatnie dwanaście lat.
Mhm.
To prowadzi mnie do tego, że to jest państwo, którego elitom dzisiejszym nie możemy ufać. Jak będzie zmiana, transformacja rzeczywista, możemy inaczej o tej Rosji rozmawiać, ale dzisiaj to są okoliczności realne, a nie irracjonalna reakcja na rosyjską politykę.
Mhm. Wydaje mi się, że tam jest jedna rzecz, która się zdezaktualizowała poniekąd, chociaż ona, ten dwudziesty drugi rok i wybuch wojny też pokazał bardzo ciekawe zjawisko. Otóż Mieroszewski pisał, że Polacy uważają, tutaj cytuję, że istotą prozachodniości jest nienawiść do wschodu, a istotą prowschodniości jest nienawiść do zachodu. Innymi słowy, wydaje mi się, że to jest trochę odbicie jeszcze dyskusji pewnie lat sześćdziesiątych i tego, kim my Polacy jesteśmy i gdzie my należymy. Czy my jesteśmy wschodem, czy my jesteśmy zachodem, a jak jesteśmy zachodem, no to skoro jesteśmy zachodem, no to musimy nienawidzić Rosji, no bo przecież trwa zimna wojna, Z S R R i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kwestia, do której wracam i kwestia tej aktualności, ty masz zdecydowanie dłuższy staż, jeśli chodzi o pracę w środowisku think tankowym, no ale to bicie się w piersi po dwudziestym drugim roku, po pełnoskalowej agresji rosyjskiej na Ukrainę przez ekspertów, polityków na zachodzie, powiedziałbym bardziej na zachód od, od Odry i mówienie, że wy, Europejczycy z Europy Środkowej, mieliście rację, było dość specyficzne.
Specyficzne, czy oczywiście ono sprawiało nam przyjemność. Yy, mówiliśmy wam to, nie słuchaliście, yy, ale bardzo szybko przerodziło się w taką kolejną falę pewnej frustracji, no bo to nie chodzi nam o to, żeby teraz się przyznawać do błędów, każdy popełnia błędy, tylko żeby wyciągnąć z tego wnioski i spojrzeć na ten kraj trochę inny, przez inną, przez inne okulary, dostrzec te intencje, które wówczas zostały przeoczone, mm.
Hmm.
tym bardziej, że jesteśmy w trakcie wojny, w trakcie ofensywy rosyjskiej. Te cele rosyjskie są artykułowane przez Putina, Ławrowa w sposób oczywisty, jasny, nie są ukrywane. A mimo to wciąż mamy na przykład tą debatę, która przetacza się obecnie przez, hmm. przez Europę, tak. że, że mógł być osiągnięty jakiś pokój kilka tygodni po rozpoczęciu rosyjskiej agresji i to y, ukraińskie działania, zachodnie działania w zasadzie doprowadziły do tego, że do, że do tego nie doszło. I rzeczywiście mamy masę osób, która wierzy w tą narrację i traktuje jako irracjonalne założenie, że Rosja przystępowała ze złą wolą do tych negocjacji i nie była zainteresowana porozumieniem, nie była zainteresowana pokojem, tylko kapitulacją Ukrainy błyskawiczną. Więc to myślenie, mimo tego bicia się w piersi, funkcjonuje. Ono jest mniej rozpowszechnione. Liczne środowiska eksperckie na Zachodzie przyjęły w dużej mierze naszą diagnozę sytuacji rosyjskiej. Mają inne odpowiedzi często na to, może bardziej ostrożne, może wynikające też z innego doświadczenia historycznego i to jest naturalne, ale to nie jest już, nie ma tego rozdźwięku aż tak potężnego, jak, jak, jak był wcześniej, tak.
Jak było przed dwudziestym drugim?
Wiesz co, ja się jeszcze nad jedną rzeczą zastanawiałem, bo ty w pierwszym odcinku, jak rozmawialiśmy o Mieroszewskim i o, o jego tekście Rosyjski kompleks polski obszaru L B, użyłeś takiego określenia względem Mieroszewskiego, że to jest zachodni pisarz polskiego pochodzenia. Innymi słowy, że on się tak zlał z zachodnią, znaczy potrafił tak tą perspektywę zachodnią przekuć i, i, i tak się z nią zlał, że on trochę, on trochę mówił właśnie z perspektywy zachodu. I ja się tak zastanawiałem w kwestii tej irracjonalności, że kiedy on pisze o tym irracjonalnym stosunku Polaków do Rosjan, to czy on w tym momencie przemawia do nas jako Polak, czy bardziej jako już Brytyjczyk, nie wiem, Niemiec?
Nie, myślę, myślę, że jako Polak, który znając świetnie mentalność zachodnią, myślący w kategoriach raczej takiej analizy zachodniej, ulokowany na zachodzie w Londynie i dobrze czujący dyskusje tamtejsze, patrzy na Polskę z perspektywy tego, jakby jak ona funkcjonuje w tej debacie.
Mentalność. Tak, właśnie to, to mam na myśli. Mhm.
I pewnie ta odpowiedź jego była na ów czas racjonalna. Znaczy widział, że Polski tam w istocie rzeczy nie ma, nikt jej nie chce de facto. Oczy są zwrócone głównie na Moskwę i na Związek Sowiecki. Jesteśmy tuż przed detente, przed odprężeniem, więc jeszcze wciąż jest dosyć gorąco, jeżeli chodzi o relacje wzajemne. Więc raczej jest myślenie o tym, co zrobić, aby doszło do jakiegoś, jakiejś formuły zbliżenia między oboma blokami.
Hmm.
I Polska w tym momencie nie istnieje w zasadzie jako pewien byt. Musieliśmy to powalczyć. To są protesty, potem Solidarność. To się nie wzięło znikąd. To jakby zapominamy często, że Polska się pojawia w tych układach międzynarodowych nie dlatego, że ktoś nas zauważył, tylko dlatego, że musieliśmy się pokazać.
Albo, al, albo że ktoś nas, ktoś nas lubi, bo po prostu kocha Polskę.
Tak, tak, tak to się nie dzieje. No, trzeba zaznaczyć swoją determinację i sprawić, że inni poczują, że jeżeli nie zareagują w jakiś sposób na nasze działania, to ponoszą pewne koszty. I to jest w zasadzie coś, co też definiowało nasze członkostwo w Unii Europejskiej czy NATO. Upór, determinacja, żeby do tego doprowadzić, mimo tego, że to nie było popularne u, u, u większości elit europejskich na początku lat dziewięćdziesiątych.
Wracając do tego pytania, które sobie postawiliśmy na samym początku, a w zasadzie ja postawiłem, kto lepiej rozumie Rosję, no tutaj, tutaj na pewno jesteśmy zwolennikami pewnego, powiedziałbym, pragmatycznego podejścia i nie ukrywania się za tymi wielkimi słowami, wielkimi metaforami używanymi przez Churchilla czy Tiutczewa. Natomiast jeśli chodzi o to rozumienie Rosji, wydaje mi się, że chyba się zgodzimy, że jednak to doświadczenie historyczne w tym przypadku odgrywa pozytywną rolę w tym sensie, że potrafimy to lepiej zdiagnozować. A przynajmniej ten dwudziesty drugi rok to zdecydowanie, zdecydowanie pokazał, czyli to, co było poniekąd odbierane na Zachodzie przez, za irracjonalność Europy Wschodniej. No ja przypomnę tylko, że kiedy ma, jesteśmy przed szczytem NATO w Waszyngtonie i dyskusja się toczyła o to, kto będzie kolejnym sekretarzem generalnym NATO. Były, były cytaty w mediach zachodnich, że na przykład nie możemy wybrać kogoś z Estonii, no bo to będzie prowokacyjne dla Rosji, bo Estończycy ergo są irracjonalni w swoim stosunku do Rosji.
Dokładnie.
I wydaje mi się, że to chyba zostało już teraz przezwyciężone poniekąd.
Nie wiem. Znaczy, To bardzo ciekawe, co powiedziałeś teraz, bo dokładnie jest paralela z tym, co pisał Mieroszewski i pewnie być może on trochę relacjonował to, w jaki sposób myśli się o, o, o narodach Europy Środkowo-Wschodniej, czy myślało w owym okresie. I, i to, że dzisiaj wciąż w tego rodzaju sytuacjach takie argumenty się pojawiają i to w poważnych gremiach, przy wyborze na ważne stanowiska dla państwa, które jest już, jest już członkiem wspólnoty, nie jesteśmy poza, Estonia nie jest poza, jakby należymy do tego klubu, a mimo wszystko pewnego rodzaju klisze nadal funkcjonują, to mówi jednak, że to nie do końca zostało pokonane.
Tak.
I walka z tego rodzaju stereotypami jednak wymaga większych inwestycji. Niewątpliwie Rosja nam pomaga od wielu lat i pokazuje, że to, co czy dominujący pogląd na temat Rosji w Polsce jednak jest trafny. I to Putin pomaga nam przekona- przekonywać Europejczyków, Amerykanów, że przynajmniej w jakiejś mierze polskie, środkowoeuropejskie myślenie o, o Rosji było trafne i antycypowanie zagrożenia ze strony tego systemu było słuszne.
Rosji.
Więc to jest ciągły proces. Znaczy nie możemy tutaj zaprzestać tego, dlatego że po pierwsze wojna trwa i nie wiemy, jak się będzie wyglądać, jak, jak się zakończy.
Mhm.
Jest pokusa powrotu do jakiejś wymyślonej normalności, której nigdy nie było, ale chcemy ją sobie wyobrazić na Zachodzie. Spokoju takiego, świętego spokoju. Jego nie będzie i my trochę musimy być tym państwem pewnie, które wprowadza trochę zamieszania do tej takiej potrzeby znalezienia jakiegoś, prawda, tajemniczego środka, który doprowadzi do tego, że między nami a Rosją, Zachodem a Rosją będzie osiągnięte jakieś porozumienie.
Urealniamy.
Urealniamy.
Tak, tak, może, może tego słowa użyjmy.
Tak.
I, i co?
Czyli stawiamy kropkę.
I stawiamy kropkę tutaj.
Nie irracjonalizm, ale urealnianie.
Tak jest. Stawiamy kropkę. Jeśli macie do nas jakieś pytania, piszcie polihistor małpa mieroszewski kropka p l. Bardzo chętnie odpowiemy. I co? Do zobaczenia.
Do zobaczenia.